Gamingowy Tata.
Cześć, siemano, z tej strony Gamingowy Tata, witam w kolejnym odcinku z Clair Obscur. Jestem w obozie oczywiście, tak jak zakończyłem poprzedni odcinek, ponieważ udało się wbić poziom relacji 7 z Mael. Trochę nie po polsku, ale chyba wiadomo, o co mi chodzi. Co ja tu mogę odpalić? Może ten zagubiony głos? Nie wiem, czy tego słuchałem już. A niech będzie Renoir. I została nam do wbicia relacja z Lune. A żeby to zrobić, trzeba się udać na wyspę Siren. I chyba to zrobię, bo tak, Monoko jest ogarnięty, Ciel też chyba ma L, nie wiem co z tym Eskie też, bo ma już maksymalny poziom, zgadza się. No to chodźmy w takim razie spać i skoczymy na tą wyspę. Cel wiem, jaki jest mój aktualny, bo się nie zmienia od dłuższego już czasu. Trzeba zakończyć grę. A żeby to zrobić, trzeba pokonać Renoir w Lumiere, ale to zostawiam sobie na deserek. Dobra, wbijamy na Eskie i latamy. Gdzie jest ta wyspa Siren? To było gdzieś, chociaż może tutaj warto byłoby trochę popatrzeć, jak już tu jestem blisko. No dobra, no to na szybciutko tu jeszcze sprawdzę ten, tam, to wejście. Wrony? Dawaj. Oj, ale to będzie chyba coś większego, co? Bo tu widzę, a to chyba dziennik jest, flaga, kurka. No dobra, no ale to... Dawaj te wrony. Ej, to chyba będzie trzeba poniszczyć je może, co? Skoro się da zestrzelić, no to od razu. Nawet nie czekam. Przeczytajmy.
Corinne, Expédition 34. On dirait que notre stratégie axée sur les éléments n'a pas payé. Qui eût cru que certains névrons étaient immunisés contre tous les éléments? Mais nous avons découvert tant de choses. Par exemple, je soupçonne qu'il existe un niveau de chroma caché au-delà de ce que les pictos nous permettent de manipuler. L'appel
No proszę, tu mowa o Gustawie jest. Nawet. Dobra, atrybuty jak są tutaj do ulepszenia, to od razu to zrobię. I proszę, ma L66. Brawo, brawo, to mi się podoba. Broni ulepszał nie będę. Wszystko reszta jest chyba, prawda? Są zdrowi, wszyscy wymaksowani. Dobra, poszukajmy więcej tych wron, bo czuję, że to może być tutaj klucz do jakiejś zagadki. Gdzie one jeszcze są? Tu jest wyjście, ale po tej stronie ich pełno widzę.
Ej, nie trafiłem. Tutaj. O, papa, a, bo to jest po francusku. Widać to. Papa, VTA, coś tam. Nie, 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 nie znam francuskiego, więc tu nie będziemy się <laughs> kaleczyć. Jak francuskiego i waszych uszu. Dobra, a wy mi darujcie to czytanie dziwne. Znaczy ty mi daruj w sumie, bo prawdopodobnie aż tyle osób nie będzie tego oglądało, żeby mówić w liczbie mnogiej. Dobra, chyba do tej pory wszystkie, jeszcze tutaj ich trochę zostało. A, tu są jeszcze, proszę bardzo. Coś do podniesienia.
Sympa.
No to będzie jak nic jakiś bosik tutaj. Pewnie jak zniszczę te wszystkie ptaszki, to jakiś wielki ptaszor jeden przyleci. O właśnie. No. Może nie ptaszor, ale bosik jest. A, myślałem, że to się automatycznie rozpocznie, a widzę, że trzeba jeszcze podejść. Oj, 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 czerwone znowu. Ale to nic, myślę, że dam sobie z nim radę. Chromatyczny szapelier. Dobra. Widmowe uderzenie bardzo wysokie? Nie, no balet mieczy, bo tutaj najmocniejszy chyba jest. Bo ten odwet bardzo wysokie i przełamanie, ale nie. Balet mieczy. Będą jajca jak... A, bo on jest latający. A, no właśnie, to może strzelać w niego. Nie. Jak mi się znowu zmieniła cała drużyna? Dobra, strzelaj, co to da? Zniesione obrażenia. Zniesione obrażenia, fajnie. Czyli prawdopodobnie muszę walić go z obrażeń fizycznych, tak? Skoro była mowa, że są odporne na niektóre newrony, na wszystkie te żywioły, to pewnie fizyczne muszę tutaj wykorzystywać. Fajnie. Może kontra będzie dobra. Zniesione obrażenia, no to jajca. Ma L znowu. Czemu ta ekipa mi się zmieniła? To mnie denerwuje. Dobra, ostatnia szansa. Obniża zdrowie do jednego punktu? Co? Nie, no gdzie? A dobra, chociaż... Nie, to ja tu muszę zmienić. Gdzie mi ta ostatnia szansa? Do czego mi to potrzebne? Strzelajmy normalnie. I co, zwykły atak, spróbujmy, no. Udało radę nawet, o dziwo. A czemu Lunę nie atakuje? Cięcie zmierzchu. Od mroku obrażenia? No zobaczmy, a widmowe ostrze mi tu jeszcze zaleca. No to dajmy widmowe. Może się uda. Cokolwiek zadać chociaż.
Aujourd'hui.
A nie, jednak nie, unik, no dobra.
Nie ten przycisk, miał być skok. Ja nie mogę. W końcu Lunę. Deszcz błyskawic czy porażenie? Deszcz błyskawic, mocniejszy powinien być. No właśnie, unik. Ja się zastanawiam, czy ja nie mam za niskiego poziomu.
Ça va faire mal.
Chyba by trzeba było to zniszczyć, co? Ale szkoda mi teraz używać Mael do niszczenia tych masek. Postrzelamy innymi po prostu. Dobra, odwet. Tu chyba bym mógł spróbować bardzo wysokich. Spróbujmy, bo jeszcze tego nie używałem. Przynajmniej... Tak, wydaje mi się, że nie używałem.
Et maintenant, disparaît.
Aj, unik, cholera!
Prête.
No trudno, co zrobię? Postrzelajmy w te maski, czy mi się uda trafić? Dobra, jedna trafiona, chyba fartownie, ale trafiona. Czy one tą samą trajektorię tu mają ruchu? Dobra, zniesione? A co mnie to, że zniesione? Ważne, że zniszczone. Dobra, maski też. Dobra, zwykły atak, bo ja co tutaj nic nie zrobię. Tu jest unik. Bardzo dobrze, że Mael. Powinny być większe obrażenia, największe, możliwie największe. Dokładnie tak, ze wszystkich tutaj dostępnych postaci. I co ja mogę zrobić? Porażenie? W sumie to nic, postrzelajmy do niego i tyle, no. Dobre i 800 czy 1200 punktów. Choć tutaj mógłbym pomijać na przykład te umiejętności. Nie, bo to wejdzie kontra w końcu. Mógłbym spróbować użyć tego gradientowego trzeciego poziomu, nie? Nie będę strzelał, bo mi szkoda tych umiejek. A, tu Mael robi robotę też z dystansu. Znowu maski, ojejku.
À moi de jouer.
Dobra, strzelajmy. Nie chce mi się... A, dobra, to był błąd, bo trzeba było w maskę celować.
Maël!
Znowu zapomniałem, że to podskok trzeba zrobić. Nie wierzę. Dobra, strzelaj. A nie mam punktów, jeszcze lepiej. Albo mam wyczerpanie, no super.
Fais attention!
Wyczerpanie chyba zeszło. Ale kontry siadają, bardzo dobrze. Dawaj w Mael, tu będzie lepsza kontra. Zniesiony. Aha, bo ja mam chyba te obrażenia cały czas. Cholera jasna. Od żywiołów zadaję tą Cieli, dlatego. Czy ja się mogę przyleczyć, uleczyć, czy to ona ma inwersję też na sobie? Obawiam się, że ma. I mnie to nie uleczy. No właśnie.
No nic, trzeba walić normalnie z... Ale przecież... Aj, to był mój błąd. Przecież mogę przywrócić punkty akcji przy użyciu przedmiotu. No właśnie, gdzie jest przedmiot i punkty akcji? Zdrowia? Nie, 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 tutaj, to. A wyczerpanie to też nie mogę, ojejku, ale jajca. Dobra, ważne, że kontra siadła. Myślałem, że tym przedmiotem będę mógł przywrócić punkty akcji. Jak mam wyczerpanie, to najwyraźniej się nie da w żaden sposób. Co to jest? Minason, czy coś takiego? Pewnie to jest dla Sciel, co? Raczej tak, ale daj mi tutaj tą drużynę, bo ja chcę zrobić inaczej. Na pewno nie Sciel, tylko Verso i Monoko. Do zestawu z Mael. Czy jest tutaj flaga? Jest nadal. Absolutnie odpoczynek musi wsiąść. Musi wjechać, nie siąść. No siąść, wjechać, wszystko jedno. I trochę rozwinę te postacie jeszcze. Dobra, tam chyba więcej już nic nie będzie, nie? Bo to był tylko ten bosik, tam jedna rzecz zebrana. Można stąd spadać w takim razie. I lecimy na tą wyspę Siren. Nie, nie pamiętam jak ona się nazywa, chyba Siren. <clears throat> Gdzie to było? Tam za tą, <clears throat> za maskami, za wizaż. Tutaj po środku też widzę coś jest. Tu można wejść w ogóle? Chyba tak, nie? Takie coś jakby tutaj te bąble. No właśnie, tylko że takie czerwone, cholera, to trochę nie, za wcześnie. Wejdę sobie tam nieco później. No ale z drugiej strony to dziwne, bo mam 66 poziom i nadal za wcześnie. Ciekawe, który trzeba mieć, żeby to zmieniło się na złoty z czerwonego. No ale spokojnie, jest jeszcze co robić. Tutaj ta wyspa Visage też powinna mi tutaj ładnie dać tego, jak to się nazywa, doświadczenia. Tam jeszcze dla Grandi mam do zrobienia rzeczy. Pewnie dla Newronów coś nie coś będzie do zrobienia jeszcze.
Co to jest za strój Siren dla Ciel, okej. Akurat stroje to jakoś lubię kupować tutaj. Suknia Siren, wbijamy. Ciekawe, jaka ta lokacja będzie, bo może też jakaś bardzo rozległa, kto wie. Ja się nastawiam tu na szybki szpil. Nie, chciałbym Mael biegać, właśnie tak.
Les membres de la 46 sont tout proches.
Ici?
Oui, mais arriver jusqu'à eux risque d'être compliqué.
Tout est compliqué ici, non?
No właśnie, trudne dotarcie, czyli tu mnie pewnie czeka jakaś większa zabawa. Suknia Siren wejście. No, to jak już tak jest wejście, to już jest podział, już będzie coś większego tutaj, poważniejszego. Chociaż jeśli ja tak mówię, to znaczy, że często się mylę, więc może być różnie. A daj ten balet, a co? W końcu to była baletnica, nie? Zawstydzona się czujesz. Podejrzewam, że będzie to pierdyknięcie ogniem koniec końców, ale najpierw wykorzystam jeszcze tą opcję z muzyką. A jednak. No i dobrze, czyli szkoda, że nie spróbowałem jeszcze tam pierdyknąć ogniem.
Est-ce qu'il s'agit de...
Mes parents? Non.
No właśnie, już myślałem.
Christophe. Il venait parfois manger chez nous.
Je suis désolé.
C'était des gens bien. <clears throat> Leur journal doit se trouver non loin.
No musi być dziennik, oczywiście, że tak. Oj, to będzie kolejna smutna historia jak nic. Tam na pewno rodzice coś napisali, jakąś wiadomość dla niej. Nie, ja już to wiem, ja już to wiem. Glissando, okej. A czy ja z jakimś glissando to nie walczyłem? Tak mi się kojarzy. Ulala, mnie wystraszył. Może to jest ten glissando. Ale mi się wydaje, że już z jakimś jednym glissando to ja walczyłem, ale... Kurczę, nie zdążyłem zaatakować pierwszy. A to nic. Tylko właśnie, żeby mi dobre postacie tu przydzieliło z drużyny. Balet mieczy? Oczywiście.
Tak, Glissando, to chyba zejdziesz na combo od Mael, no prawie. Tu mam zwinność, więc spróbujmy to cięcie. Chociaż przebicie nie, przebicie znam, zróbmy cięcie średnie.
Tu t'en tireras pas.
Oznaczony? Co bym chyba nie użył, to wystarczy, takie mam wrażenie. A dlaczego ja nie mam 9 punktów tu na nim, co? To mnie zastanawia. Ale skorzystajmy sobie z nawału ciosów w takim razie. Dokładnie tak, bardzo fajny atak. Co to miało być? A, tu jeszcze zostali jacyś, dobra, ja myślałem, że on mnie zaatakuje. Dobra, to bijemy się. Stalakta? Czy mi to potrzebne? Zwiększone obrażenia, pewnie, że potrzebne. Trzech przeciwników, zaczynamy od lewej, tradycyjnie. Unik? Aha, bo to są latający, no to też na farcie, że mi się udało ich zniszczyć, co? To bijmy normalnie w takim razie. Ej, co jest? Aha, bo jestem oszołomiony i nie, ciężko będzie utrafić teraz, rozumiem. Ten łeb to będzie czuły punkt, czy nie? Ojoj, tylko tyle punkcików było? No trudno. Chyba to nie będzie czuły punkt, niestety. Ale wystarczyło, bardzo ładnie. Proszę bardzo. Dla Monoko coś nowego, ale to i tak nie jest to, co bym chciał. Też fajne dla Lune, fajna brońka, fajnie wygląda. Wielki katalizator, super, to mnie cieszy. Kolor luminy. Tu się jeszcze rozejrzę, tam na końcu widziałem oczywiście ten dziennik i zaraz tam pójdę. A, ulepszenie broni to jest dobra. W takim razie zobaczmy, czego tam używa ten Monoko. Może sobie podmienię. No tak, 1857, 2000, no to chyba z tego skorzystam. Na razie niech będzie, dopóki nie znajdę tego na J tej broni, czy na Y, czy na J, taka brońka jest dla niego. Dobra. Niech będzie, nie ma to chyba takiego wielkiego znaczenia, bo tutaj zadymę robię, co bym, czym bym nie grał, to robię zadymę, więc na spokojnie, chodźmy po ten dziennik, zobaczymy, co tam za zapiski w nim znajdziemy. Czyżby to oni?
Expédition 46. Annelie. Brigitte a fini par succomber à son infection. Elle a affronté ce maudit névron pendant 4 jours et 4 nuits, ce qui nous a tous sauvés. Mais elle est sortie du combat lacérée de partout.
Kurczę.
Ça va?
Retournons au camp.
No zgadza się. Wracajmy lepiej, pogadajmy, zakończmy to, bo... Nie wiem, ciekawy jestem, czy uda się wszystkich przywrócić. Oto jest dla mnie pytanie. I czy to nie będzie okupione jakimś tutaj większym kosztem. Chodźmy do wyjścia do tego obozu, faktycznie zobaczymy, jak to się zakończy. Myślę, że będzie 7. poziom relacji. A, mogłem z flagi w sumie skorzystać, nie? No, bez sensu. No ale dobra, jak już tu jestem, to tak daleko zaszedłem, to chodźmy do końca.
Depuis que je suis toute petite, tout ce qu'on a fait tournait autour de la peintresse. Cette crainte, cette responsabilité, elles ont toujours fait partie de ma vie. Elles ont toujours été là, à tout instant. Toujours. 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 Il n'y avait jamais le moindre répit. Même quand je dors, ce sentiment reste présent. Comme si j'avais du mal à respirer.
Tu subis une terrible pression.
Oui, les derniers mots de ma mère étaient « Achève notre travail ».
Ça prouve qu'elle croyait en toi.
<laughs> J'imagine que c'est une façon de voir les choses.
L'autre étant...
Que c'est la seule valeur que j'avais aux yeux de mes parents. Pas en tant que fille, mais en tant que plan de secours, pour leur héritage.
Tu le crois vraiment?
Ils disaient toujours qu'au bout du compte, participer, ça sert à rien. Tout ce qui importe, c'est les résultats.
Si tu détestes tellement ça, pourquoi avoir pris leur suite?
Je sais pas. Peut-être parce que j'entends encore leur voix dans ma tête, et que c'est pas en m'enfuyant que j'arriverai à la faire taire.
Ils sont morts, tu sais. Cette voix que tu entends, ça n'est pas la leur, c'est la tienne. Même s'ils étaient encore en vie, la seule voix que tu dois écouter, c'est la tienne.
Ça se passe comme ça pour toi aussi?
Plus ou moins. Il y a des jours où je ne sais pas trop.
J'imagine.
A, proszę. Aha, dobra, to będzie jeszcze gadka szmatka. Myślałem, że kolejne zadanie, ale tak to wygląda. Szósty uśmiech daje... Boże, co ja tu czytam, tu gadam. Szósty poziom relacji daje zadanie, a teraz po pogadance powinien być siódmy.
Une sensation bizarre quand je la regarde.
Qui ça, Maëlle?
Elle a le pouvoir de recréer le monde.
Oui. Est-ce que tu écris cette fois? Encore des notes sur les névrons?
Non.
Non? Alors, théorie sur les accents? Ou observation sur la faune et la flore?
<laughs> Continue donc de chercher.
Eh bien, je t'ai vu interroger Monoco, alors traité sur le comportement des gestrales?
Ouh, tu brûles.
C'est à mon sujet, pas vrai? La vie étrange et morcelée de Verso des cendres.
<laughs> Eh ben, t'as pas plus long comme titre.
Eh bien...
<laughs> Oh, vraiment?
Allez, il n'est pas si nul que ça. La preuve, il t'a rendu le sourire.
Eh bien, si tu veux tout savoir, j'écris une chanson.
Une chanson.
Mes parents disaient toujours que la musique était un passe-temps frivole. Mais tu sais quoi? Quelqu'un m'a dit récemment que la seule voix que je devais écouter, c'était la mienne. Et j'ai décidé d'être un peu égoïste quand j'ai du temps à moi. De toute façon, nos problèmes seront toujours là demain matin.
Samolubne przerwy? A może zagraj tę piosenkę? Dobra, może da radę.
Chante-moi ta chanson.
Posłuchamy.
En fait, je me disais qu'on pourrait peut-être l'écrire ensemble. Tu veux bien rester avec moi cette nuit et m'aider à composer cette chanson?
Nie, no zostaniemy.
Avec grand plaisir. J'aimerais beaucoup composer avec toi.
Dans ce cas, trouvons-nous un endroit confortable.
A, to takie komponowanie, dobra, dobra. Czyli trochę nieświadomie, ale się wdałem. No dobra, niech będzie. Nie przeczytałem sygnałów. Poziom relacji wzrósł, to najważniejsze. Ona wie, domyśliła się, obrazi się. Może nie. Przecież ona i tak czeka na męża, więc co? Po co chciała tego romansu?
No czyli co, mam chyba wszystkich już zaliczonych. Czy przy tym ognisku to da się jeszcze coś zrobić? Nie da się. A czy da się z nimi pogadać na przykład jeszcze o czymś?
Il y a quelqu'un que tu aimerais que Maëlle ramène? Tu es là depuis un siècle. Quelqu'un te manque plus particulièrement?
Oui, une personne. Et les membres de toutes les expéditions auxquelles j'ai pris part aussi. Ce serait chouette de pouvoir leur dire qu'on a réussi.
Oui.
Et d'avoir l'occasion de leur expliquer tout ce que je n'ai jamais pu leur dire.
Ciekawe, czy by zrozumieli.
Qu'est-ce que tu comptes faire quand toute cette histoire sera terminée? J'ai un peu de mal à t'imaginer menant une vie normale à Lumière.
Ouais, c'est vrai que je suis pas sûr de pouvoir de nouveau vivre en ville. J'en sais trop rien en fait. Et toi?
Eh bien, vu que les humbles mortels tels que nous ne peuvent pas quitter ce tableau, Maëlle m'a offert de me peindre le monde extérieur, pour que je puisse le découvrir.
Tu veux dire...
Qu'elle réaliserait un autre tableau à l'intérieur de celui-ci.
To już w ogóle poziom incepcji, <laughs> który przerasta moje pojmowanie. Rozmawiaj? Tak, porozmawiajmy.
Poésie ces temps-ci?
Je ne me sens guère inspiré en ce moment.
Voyons si Esquie n'aurait pas encore un peu de ce vin que tu aimes tant. Peut-être que ça t'aiderait.
Sprawdzimy, sprawdzimy za chwileczkę.
Oui. La vie est bien terne quand il n'est pas là.
On pourrait peut-être faire une halte au village des Gestrals. On a besoin de ravitaillement de toute façon.
Ce serait une excellente idée.
No zdecydowanie będę chciał tą wioskę Gestrali za niedługo odwiedzić, sprawdzić, co tam mnie czeka jeszcze. Ale najpierw pogadajmy z Eskie.
Explorons le fond de l'océan.
A to też bardzo chętnie w swoim czasie.
Tu n'as pas peur de ce qu'on risque d'y trouver?
Les pierres du fond des mers sont mes amies aussi.
Aha, no tylko tyle, tylko tyle. Myślałem, że mnie tutaj winem uraczy, najwyraźniej nie miał na to ochoty. No więc co, drogi widzu, jeśli odcineczek Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!